Konkurs modeli redukcyjnych Ogniwko to już nasza wielkanocna tradycja. Co roku w okresie świąt do Dębicy zjeżdżają fani sklejania modeli. Wielkie przygotowania dobiegają końca, czas na finał. W sobotę przyjmowanie prac i ocenianie, a także konkurs historyczny. Rozstrzygnięcie oraz wystawa pokonkursowa w Niedzielę Palmową.
Serdecznie zapraszamy na jubileuszowy piętnasty już Ogniwko, czyli konkurs modelarski co roku odbywający się w Dębicy już w, w najbliższą niedzielę. W wystawie pokonkursowej będzie można obejrzeć pracę zarówno tych najmłodszych, jak i nieco starszych adeptów modelarstwa. Po wystawie otrzymają oni nagrody za uczestnictwo w tym, w tymże konkursie. Wciąż jeszcze zapraszamy seniorów, którzy chcieliby wziąć udział w wystawie, której będą mogli się podzielić swoją pasją z dębiczanami. W końcu zapraszamy samych dębiczan do wzięcia udziału w tym wydarzeniu, do obejrzenia prac.
Wyjątkowe okazy będzie można oglądać już od godziny dziewiątej w Zespole Szkół Ekonomicznych w Dębicy na sali gimnastycznej drugie piętro. Ogłoszenie wyników i rozdanie nagród pasjonatom o dwunastej trzydzieści. Warto wybrać się czternastego kwietnia do Ekonomika i wstąpić również na Kiermasz Wielkanocny.